dwudziestego ósmego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego, film z cyklu Co się dzieje u mnie. Jak widać, w tym miejscu wszystko zarosło. Nie zdążyłem tego wykosić ani plewić. Bardzo ładne chwasty, będzie na ściółkę. Tutaj też bujna trawa. Tutaj się nic nie dzieje. Tak to wygląda, tylko tam noc już będzie. Co się dzieje na ogródku, na warzywniku. Ale też wszystko zarosło. Dopiero się udało kilka grządek zrobić. Tutaj kompostownik. Trochę jest, cieplarnia też. Było troszeczkę wykoszone. Tutaj drzewo stare truskawki. To w tym roku dosadziłem moje rozsady. O, na początku cebula, grządka oczyszczona. Następna też, ale widać dalej wszystko porosło. Dzisiaj też kosiłem. Wożę kamienie, z tym pracy jest, bo są pomieszane z ziemią i trzeba to przesiać. Także za pomocą tego e, koszyczka przesiewam kamienie. Kamienie wywożę, ziemia zostaje. Tutaj w tym roku bób posadzony, cebula z zeszłego roku. Nie wiem, czy jest to wygląda. Tutaj ściółkuję skoszoną trawą. Boby tutaj były sadzone wcześniej w cieplarni i już kwitną, a te są z nasion prosto do ziemi. Także jest jakaś dosyć spora różnica. Te będą wcześniejsze, tamte mam nadzieję też będą owocować. Tutaj trochę groszku. Tu znowu. No i reszta zarośnięta grządki. Tutaj cebuli też troszkę zeszłorocznej. I tutaj wszystko z zeszłego roku przetrwało. O, trochę pietruszki korzeniowej, pory bardzo dobre, fajne, smaczne. Lubczyk odbił, także mamy lubczyk. No i tutaj groszki. Na tyle ich starczyło. Będę jeszcze dosadzał z nasion. Tutaj grządki. Dzisiaj tylko wykoszone.
I tak to wygląda. Tutaj pory jeszcze. No niestety najlepiej sprawdziła się folia. To jest najbardziej praktyczne rozwiązanie. Tak to wygląda. Tu już trochę wyrwałem, a bardzo łatwo jest chwasty wyrwać. Grządkę wyplewić, no jak tutaj to jest dramat. Także bardzo dużo pracy przede mną. No i tak to dalej też będą grządki, może ziemniaki jeszcze nie posadzone. Zobaczę, czy się uda w tym roku, a jeśli nie, no to tak jak w zeszłym roku kupimy od sąsiada. Tutaj kompostu powoli ubywa. Na końcu jeszcze zrobiłem grządkę na maliny. Kupiłem kilka malin, nie za dużo. Trochę polki. No tutaj jest ściółkowana kartonem i później ten nawóz nawieziony czysty z tej sterty. No tutaj malina Bristol czarna. Wszystko co ciemne ma więcej tych antyoksydantów, jakichś tam tych prozdrowotnych yy, właściwości. Także raczej staram się i sałaty, yy, i, i inne warzywa sadzić właśnie jak najciemniejsze, żeby były. Pomidory tak samo, będzie kilka ciemnych. No i tak to na dzień dzisiejszy wygląda. W cieplarni też się tam powoli coś dzieje, pomidory rosną, wszystko jest spóźnione, ale myślę, że będzie w miarę. Jeszcze do cieplarni. Tutaj jak widać sadzonki pomidorów rosną. Im dalej idę, tym te sadzonki są później wsadzane, także są coraz mniejsze. Czasowo ze trzy tygodnie, może nawet więcej. Ale już i tak pomidorówek w tym roku nie będę dokupował. Tutaj jeszcze są pomidory, które trzeba przepikować. No niestety jest sporo z tym pracy, nie ma czasu, dlatego taki duży rozstrzał między tymi, które były pierwsze sadzone, a tymi, które jeszcze niestety czekają. Tutaj w tym roku pierwszy raz kukurydza, troszeczkę, dwa, dwie odmiany, troszeczkę tam rośnie. Tutaj tam rozmnażam kwiatki, ceropegia, a tutaj bazylia, tak ta bordowa średnio i to wychodzi. No i tutaj kilka, kilka czy kilkanaście nawet odmian papryki.
Tu już na końcu stawiam pomidory, bo się tam nie mieszczą. Koperek, projekt koperek niestety yy, też się niezbyt u-, udał. Nie wiem, może za gęsto, czy no jakoś to tak średnio wychodzi. Awokado i tutaj w miarę udana rukiew wodna z pietruszką. No a tutaj już różne tam kapusty, sałaty, pory. Nie wszystko wschodzi tak, jakbym chciał. Tutaj sałaty różne. Cukinia, dynia to dosyć tam ładnie wykiełkowało. Arbuzy tak dosyć marnie, ale chyba coś z tego będzie. Szpinak, znowu cukinie, no i dość sporo fasoli. To jest ta ciemna purpurowa. Ogórków też kilka tam wykiełkowało. No i dalej sałaty, kapusty rzymskie, kalarepy. A tutaj buraki też tam dosyć w miarę się to zbiera. No, nie są to chyba profesjonalne nasiona, także takie amatorskie to niezbyt chcą kiełkować. Różnie z tym bywa, no ale trudno. Jakoś trzeba sobie radzić. A tutaj jeszcze rokietta i ładnie zakwitła rukola. Roszponka się tak średnio udaje. Tą przypaliło słońce. No i tak średnio to wychodzi. Także może kiedyś dojdę do wprawy, do ho-, żeby to hodować, ale na razie jak widać niezbyt to idzie. Może po prostu trzeba w innym naczyniu to, w innej doniczce. Tutaj próba hodowli chyba kurkumy, a frezję tutaj zakupiłem, ale niestety nic nie zeszło. Tam jeszcze o na dole są jakieś rozsady, chyba trochę pora i jakieś kwiatki. A nie pamiętam co to jest, ale jakieś tam warzywa też. Także tak to wygląda na dzisiaj. W szklarni wyprostowałem, tutaj jest ładnie prosto zrobione, także troszkę więcej miejsca. Tutaj półka z tyłu też została wyprostowana, troszkę bardziej do pionu, także będzie więcej miejsca na tej półce do chodzenia, jak pomidory już będą rosły. I tak jak w zeszłym roku będą trzy doniczki, pomidorki już rosną. No i na dzisiaj to tyle. No, do zobaczenia w następnym odcinku.